Thor kocha i grzmoci. No bo tak nazywa się nowa część, czwarta część. Ósmy film z Thorem z serii M C U. Bohater, który poza Nickiem Fury, poza Stanem Lee pojawił się w największej ilości filmów. Nie wiadomo jakim cudem właściwie, ale stał się jednym z naszych najbardziej popularnych, uwielbianych superbohaterów i po raz kolejny wraca Taika Waititi, opowiada po raz pierwszy komedię romantyczną i powtarzał to wiele razy. To ma być komedia romantyczna. Czy jest miejsce na komedie romantyczne w M C U? Czy Miłość i grzmocenie Thor Love and Thunder da się obejrzeć jako komedię, a jednocześnie jako film M C U? Czy łączenie tych wszystkich gatunków przyniosło jeden wielki rozgardiaż i tak naprawdę pogubimy się? Chodźcie, bezspoilerowa recenzja was czeka, a jest tutaj specyficznie.
This ends here and now! I'm counting on that.
Zanim przejdziemy do recenzji, kilka słów do sponsora dzisiejszego odcinka, wydawnictwa Insignis, wydawcy książki Dzień Smoka. World of Warcraft Dzień Smoka to pozycja oczywiście dziejąca się w świecie World of Warcraft, czyli jednej z najpopularniejszych gier w historii. Co prawda ja grałem w Warcraft jeden dwa na Amidze, ale ten świat się rozbudowuje od ponad dwudziestu lat, zatem dla każdego, który grał, tutaj znajdzie rozszerzenie i takie Expanded Universe świata Warcrafta. World of Warcraft Dzień Smoka opowiada nam historię, gdzie do Azeroth dotarła straszliwa, demoniczna armia Płonący Legion, która zburzyła cały porządek w tym fantastycznym świecie. I dzisiaj wszyscy toczą walkę. Orkowie, smoki, gobliny i ludzie, i trolle. Wszyscy toczą walkę o dominację nad rozproszonymi i oczywiście skłóconymi ze sobą królestwami. Nie byłoby jednak świata World of Warcraft bez czarodziei i właśnie buntowniczy mag Ronin wyprawia się w niebezpieczną podróż na opanowane przez orków ziemię Khaz Modan. Podczas swojej ekspedycji Ronin odkryje zatrważający spisek, mroczniejszy niż wszystko, z czym do tej pory się zetknął. I jeżeli kiedykolwiek ma znowu wzejść piękne słońce i wszyscy mamy żyć w idyllicznym, pięknym, pokojowym świecie, to musi zawrzeć niebezpieczny sojusz z pradawnymi istotami powietrza i ognia. Więcej dowiecie się, sięgając po lekturę Dnia Smoka World of Warcraft, wydanego przez wydawnictwo Insignis. A teraz wracamy do Thora.
How exciting!
W ciągu czternastu lat istnienia M C U Thor przeszedł ogromną drogę, zarówno jako postać, jak i jako filmy. Od próby zrobienia wersji Hamleta przez Kennetha Branagha, po, przez najgorszy film M C U, czyli Thor Mroczny Świat, poprzez odkrycie go na nowo przez Taikę Waititiego i zrobienie cudownej psychologicznej drogi przez braci Russo w Infinity War oraz Endgame. Więc w pewnym sensie, przynajmniej dla mnie i dla wielu innych, jego droga była zamknięta, nie potrzebujemy czwartej części, ale ją dostaliśmy i tutaj fabuła prezentuje się następująco, że nasz Thor oczywiście odleciał ze Strażnikami Galaktyki, na nowo próbuje się odnaleźć i wzdycha za swoją byłą straconą miłością Jane Foster, która w jakiś sposób zostaje panią Thor, Mighty Thor, wspaniałym, silnym, e, Thorem i oni we dwójkę oczywiście w jakiś sposób się spotykają i muszą stawić czoła Gorrowi, zabójcy bogów, granemu przez Christiana Bale'a. Zatem mamy oczywiście stara miłość, czy uda się wskrzesić ten ogień, oraz mamy z drugiej strony, czy zabójca bogów zabije więcej bogów. W tym filmie Taika nawiązuje do serii komiksów Jasona Aarona, gdzie mamy zarówno Gorra, m-, mordercę bogów, jak i on wymyślił naszą panią Thor, e, graną przez właśnie Jane Foster, także i historię związaną z jej chorobą. Wszystko to jest teoretycznie piękną inspiracją. Ale nie jest to adaptacja, co już wiemy, właściwie żaden film M C U nie jest adaptacją jednego komiksu, to jest inspirowanie się, budowanie czegoś nowego. I Taika wyraźnie coś nowego buduje. Film, który jest głośny, kolorowy, komediowy, zanurzony w samiutkiej końcówce lat osiemdziesiątych i już wchodzącej w lat dziewię-, lata dziewięćdziesiąte. Dla tych, którzy, e, którzy oglądali, e, finał Stranger Things i jarali się tym metalowymi elementami, no to te metalowe elementy, troszeczkę czasami lżejsze, trochę mocniejsze, wchodzą wyraźnie do tego filmu, ponieważ wydaje mi się, że nasza nostalgia już przeszła od samego początku lat osiemdziesiątych, teraz, teraz jaramy się nostalgią końcówki lat osiemdziesiątych, początku lat, e, dziewięćdziesiątych, czyli ten kicz bardzo bije z każdej sceny. Zbroja, która wydaje się być tak bardzo niewygodna, którą nosi, e, nasz Thor. Kolorki i wielgachne, wielgachna błyskawica, em, na przykład Zeusa. To są rzeczy, które wyraźnie nawiązują do tej estetyki, która będzie wam się moim zdaniem po-, podobać. Nie będziecie mogli powiedzieć, że jest to wizualnie nudne widowisko. Kolorów mnóstwo, gdy trzeba, zabieramy kolory całkowicie, gdy trzeba, to robimy naprawdę ciekawie wyglądające walki, aczkolwiek na pewno nie powiecie, że jest to najlepiej walczący Thor albo n-, najlepiej walczący, czy też przedstawiający sceny akcji film M C U. Tutaj chociażby James Gunn i jego strażnicy wciąż stoją wiele poziomów wyżej, jeżeli chodzi o, e, organizację i pokazanie dobrej walki, już nie mówiąc oczywiście o Civil Warze i tam rozplanowaniu walki naszych dwóch mm, dwóch stron. Zatem mamy te dwa elementy. Trzecim jednak, najważniejszym, jest to pytanie, czy to jest dobra komedia romantyczna. I to jest też, moim zdaniem, odpowiedź będzie bardzo uzależniona od waszych upodobań, zarówno estetycznych, jak i troszeczkę filmowych. Ponieważ to jest film, który siedzi dwoma nogami i tyłeczkiem w komedii romantycznej, w wrzucaniu żartów a, i, i całym tym gatunku filmowym, gdzie mamy narratora, który co jakiś czas wchodzi, który opowiada dosyć żartobliwie wszystko, co się dzieje, wprowadza nas w ten świat. Czujecie się troszeczkę swoją drogą. Mamy też narratora, jak było w Deadpoolu. I ja nie wiem czemu, ale ja widzę bardzo dużo porównań pomiędzy Deadpoolem jedynką i jego historia miłosna, a tutaj Thorem czwórką i też jego historią miłosną, i też tą narracją, też żartami, które są absurdalne, wieloma żartami z pośladków. Jest podobieństwo, tylko tu mamy Taikę, a tam mieliśmy bardzo dużo e, obrzydliwości kategorii R. Zatem jeżeli lubicie poczucie humoru Taiki Waititiego, to tutaj dostaniecie go więcej niż dostaliście w Thor Ragnarok. Będą sceny, które można całkowicie wyciąć z tego filmu i nie wpłyną absolutnie w żaden sposób na żadnego z bohaterów, ani na żaden element fabuły. Właściwie mamy także, jest pewien MacGuffin, który jest kompletnie niepotrzebny. Gdyby wyciąć dobre piętnaście minut dotyczące tego MacGuffina i poświęcić na kogokolwiek innego, no to nie zmieniłoby się absolutnie nic. I jest to z jednej strony plus, jeżeli jarasz się tym humorem, bo te piętnaście minut to jest Taika Waititi w stu procentach. Żarty, które się ciągną, które są troszeczkę nieśmieszne, ale śmieszne jednak, absurdalne, wrzucające ci w twarz bardzo głośno ryczące kozy. A z drugiej strony możesz być osobą, która powie, no dobra, ale ja bym chciał koherentną historię. I możesz narzekać. Ja akurat nie narzekałem, bawiłem się na seansie znakomicie, ale staram się spojrzeć z tych dwóch przynajmniej perspektyw. Ponieważ to jest ta pierwsza działka. Bardzo dużo Taiki w Tajce. Tego poczucia humoru, tego stylu. Jednocześnie film zaczyna się i opowiada także historię Gorra, zabójcy bogów, granego znakomicie przez Krzysia Bale'a, który bawi się tą rolą, jest przerażający, jest obrzydliwy, jest... może nie jest specjalnie głęboki jako bohater, ale gra go pięknie. Wydaje mi się, że on zawsze ma, w sensie ja zawsze widzę w Krzysiu Bale'u intensywność. Obejrzyjcie Mechanika, obejrzyjcie Black Hawk Down bodajże, Blue Hawk Down, nie pamiętam, tam gdzie on był więźniem e, uciekającym z więzienia w Wietnamie, więzienia, z więzienia dla um, dla jeńców wojennych. On uwielbia intensywność. On nie potrafi grać nieintensywnie, nie przesadzając. Więc ta intensywność pasuje to super. Ale jeżeli jesteś fanem tej części filmu, Gora, dramatu, bo mamy tutaj element dramatu. Film o tym, że mamy bogów i co ci bogowie znaczą w świecie Marvela. I mamy kolesia, który mówi, kurna, bogowie, no, dali ciała, więc ja ich wszystkich ciach, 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 jestem zabójcą bogów. I mamy to fajne zderzenie, to jest naprawdę ciekawy dramat, to jest naprawdę ciekawa historia, która mówi, zreflektuj, spójrz na siebie, Thorze, Zeusie, jakimkolwiek innym bogu, powiedz, kurczę, jak ja powinienem podchodzić do życia, podchodzić do innych bogów, podchodzić do egzystencji w tym moim światku Marvela i do tego powinien prowadzić nasz Gorr. Tyle, że ze względu na to, że dostajemy te piętnaście minut Taiki, które jest tylko Taiką, tutaj kilkanaście minut żartów, tutaj jeszcze ten nasz, naszą historię miłosną, to nie wybrzmiewa tak dobrze droga Gora, jego finał nie jest tak uderzający cię w twarz, bo brakuje ze dwóch, trzech scen, żebyś zrozumiał pewne takie nutki, które aha, to on patrzy na to i jest zdziwiony. Aha, to on spogląda na to i jest zasta- zastanawia się dlaczego. Albo aha, to są różnice pomiędzy Gorem, który robi to, a Gorem, który robi tamto. Bo ja to wszystko wiem, ja się tego wszystkiego domyślam, ale brakuje mi sceny, która by to potwierdziła. Co z tego, że ja to wiem z komiksów i wiem to, po prostu patrzę na strukturę filmu, ale film powinien to mi chociaż troszeczkę pokazać. Nie mówię opowiedzieć słowami. Pokazać. Pokazać jedną scenę, na przykład, gdzie coś puszcza i nagle jego twarz się zmienia i coś tam robi. Nie ma tego. Jest tylko ohohoho i przemiana. Brakuje mi czegokolwiek pomiędzy. Brakuje dlaczego? No bo ponieważ musimy spełnić więcej czasu na naszych komedyjnych, komedyjkowych oraz naszym romantycznym elemencie. Zatem jeżeli wyjdziecie z kina i powiecie, kurczę, złoczyńca jest świetnie zagrany, ale słabo napisany, ja was będę rozumiał. Bo nie ma tutaj aż tak dużo głębi. Oczywiście, to wciąż jest kilogram więcej głębi od mrocznego elfa z Thor Mroczny Świat, ale gdy widzisz ten potencjał, gdy widzisz, jak tutaj jest dużo już rzeczy zawartych, to mogło być tego jeszcze troszeczkę więcej. Ale wracamy do tematu miłosnego, ważniejszego teoretycznie tematu, ponieważ no, ma być to komedia romantyczna, jeżeli romantyzmu nie ma, no to film leży.
What's it been like? Three, four years? <laughs>
Eight years, seven months, and six days, give or take.
I tutaj nie leży film. Jane Foster, grana oczywiście przez Natalie Portman, ma po raz pierwszy możliwość bawienia się. I dla tych, którzy oglądali poprzednie Thory niedawno, to będą w szoku troszeczkę, jak inna jest jej postać w trzecim filmie w porównaniu do... w czwartym filmie, przepraszam, w porównaniu do pierwszych dwóch.
I czy mi to przeszkadza? Absolutnie nie. Czy wam to będzie przeszkadzać? Absolutnie nie. Dlaczego? Bo ona była bardzo nijaka w pierwszych dwóch, więc tutaj przynajmniej jest jakaś. Natalie Portman może się pobawić tą rolą, może e, poszaleć. Relacja pomiędzy nią a Thorem wydaje się być jakakolwiek. I to w ogóle jest argument. Jakakolwiek jako argument za. E, ona ma kilka ładnych zdań, które wypowiada. I znowu, są tutaj elementy dotyczące ich romansu, które są w dosyć prosty sposób poprowadzone. Nie mamy mm, tego, co typowa komedia romantyczna daje, wiecie. E, schodzimy się razem, nagle dochodzi do nieporozumienia, rozchodzimy się, schodzimy na końcu. Nie mamy tego. Więc dla tych, którzy na przykład uwielbiają ten schemat, będą zawiedzeni. Dla mnie, który niespecjalnie jest fanem tego schematu, ja się cieszę, że go e, nie dostaliśmy. Ale ze względu na to, że musimy tutaj jeszcze wepchnąć jeden element, element właśnie choroby Jane, który jest tutaj ważny z punktu widzenia fabularnego trochę, no to coś musi zostać poświęcone. I dla mnie tym czymś jest kilka scen dotyczących właśnie, a, właśnie tego rozwoju Jane. To jest troszeczkę robione albo jakimiś przerywnikami, albo montażem, albo opowieścią prowadzoną przez Korga. Zatem jeżeli słyszycie to, co ja mówię, to zauważacie, że ten film jest bardzo porozrzucany. Wydaje się, nie, nie jest tak spójny, zdecydowanie, jak Thor Ragnarok. Jednocześnie ja podczas seansu bawiłem się znakomicie. Rżałem, gdy wrzeszczały kozy. Kozy wrzeszczące, najlepsi bohaterowie filmu. I, spotka- I wychodziłem z kina i ktoś tam powiedział, że ich było trochę za dużo. Nie, nie, nie. One moim zdaniem powinny być calutki film, cały czas wrzeszczeć, nieustannie, yy, cały czas być z nami po prostu do seansu, podczas napisów wrzeszczeć. Ja jestem aż tak wielkim fanem tych koz. E, kóz, przepraszam. Bawisz się dobrze w tym filmie, tyle że to nie powinno przesłaniać tego, że jako struktura, jako dzieło jest on strasznie nierówny. Ponoć ploteczki są, że nakręconych było trzy, cztery, pięć godzin, różne wersje już czytałem. Wycięto e, jedną postać całą, która, która została zagrana przez Matkę Smoków, czy któregoś z tych tam e, bohaterów z Gry o Tron. Wycięto e, Grandmastera, wycięto e, Etriego, więc mamy mnóstwo rzeczy, które Taika dokręcił, a które w końcu upadły gdzieś na stole montażowym. Dlaczego? Może wybierano charakter filmu, a może scenariusz tutaj był na tyle rozrzucony i zawierający dużo historii, że ciężko było ubrać z tego tylko jeden film. Warto było zrobić dwa lub trzy. Dla mnie na przykład sama idea historii e, Gorra jest fajniejsza, nawet jeżeli nie łączymy tam naszej Jane. A historia Jane może nie potrzebuje Gorra, żeby jakoś ładnie wybrzmiewać. Super i okej, ale Wydaje mi się, że ten film robi coś, co czwarta faza na razie niespecjalnie nam robiła. Czyli stara się być jakiś. I to jest w ogóle dla mnie duży argument, ponieważ po dwudziestu kilku produkcjach ja w końcu mam film, gdzie um, nawet jeżeli go nie będę lubił, to będę go pamiętał. Będę pamiętał ten styl, będę pamiętał te gafy, te żarty, te dziwactwa. Będę pamiętał finał, który wybiera kilka decyzji, które mnie bardzo cieszą, dotyczące na przykład, którzy bohaterowie mają prawo walczyć. Kto ma prawo być bezbronny, a nie. Super decyzja, prawie nigdy nie podejmowana przez twórców i mega szanuję, że zabraliśmy ten element. Często jest taki element, to są e, chłopcy w opałach, to są dziewczynki w opałach, to są mężczyźni, to są rodzice, to są dzia-, wiecie, tworzymy jakąś grupę w opałach, oj, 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 i one muszą być nieustannie do ratowania. Fajnie, że uniknęliśmy e, tego wątku. Zatem ja zapamiętam te rzeczy, które są tutaj wyraźne. Jeżeli chodzi o czwartą, a, czwartą naszą fazę, no to Czarna Wdowa jest tak bardzo od linijki, że Jezus Maria. E, Shang-Chi w miarę też, a tak naprawdę dopiero zaczynasz czuć jakoś w Eternals wizualnie, ale uh-huh, w Doktorze Strange i teraz właśnie w, um, w Tajce w czwartym Thorze. Dla mnie to wciąż nie jest najlepszy film czwartej fazy i wydaje mi się, że Doktor Strange szalejący dzięki tym, tym horrorowym nawiązaniom, dzięki wizualnej maestrii Sama Raimiego jest dużo lepszym filmem niż Thor, aczkolwiek jeżeli będziecie teraz kłócić się z kolegami i będziecie, o, ja Thor, ja, a, ja będę mówił Doktor Strange, to, to dobrze, bawmy się, pozmieniajmy, ponieważ jest o co się kłócić. Ja na przykład, jak ktoś mnie ostatnio pytał, jeszcze przed premierą tych dwóch filmów, co sądzę, jak ustawiam Eternals, Czarną Wdowę, Shang-Chi i coś tam jeszcze było, to miałem straszny problem, żeby w ogóle je rozróżnić, bo były bardzo standardowe dla mnie. I to jest smutne. A teraz ja mogę, ja śmiało, od razu mówię, ja chcę wrócić do Doktora Strange, bo te sceny, bo ręka wychodząca z grobu jest dla mnie genialna, bo Zombie Strange jest genialny i durnota tego filmu jest genialna, ale jak ktoś powie, ja wolę wrócić do Thora cztery, ponieważ jest tak durny, że aż boli, to ja w stu procentach to rozumiem. I to jest dla mnie droga, którą powinniśmy wybrać jako M C U. Droga, czyli bycia charakterystycznym, zrezygnowania z dziewięćdziesięciu procent na Rotten Tomatoes na rzecz bycia wyraźnym w jakikolwiek sposób. Bądź co bądź, Thor cztery, Thor, Miłość i Grom to jest najgłupszy film M C U. Jednocześnie nie jest głupi jako rozwiązania, ale pozytywnie durny i w pełni świadom z tego, jak durne jest wszystko, co opowiada.
Tak zatem prezentuje się recenzja. Jak zauważacie, nie ma tutaj cyferek, nie ma tutaj mówienia o tym, o Jezu, piątka, szóstka, siódemka. Staram się wam pokazać, co może sprawiać, że ludzie będą go kochać, co może sprawiać, że ludzie będą go nie do końca lubić. Dla mnie wciąż przednia zabawa w kinie. I będę pamiętał znakomitego Krzysia Bale'a, bardzo dobre komediowe wyczucie Chrisa Hemswortha, genialne kozy, ale jednak jak mam do wyboru Ragnaroka i Miłość i Grzmot, no to Ragnarok wygrywa. Pytanie jak u was jest? Zatem to jest pytanie do was. Komentujcie, dajcie znać, czy chcecie też omówienie spoilerowe, czy coś jeszcze was w ogóle interesuje, czy interesują was te dwie sceny po napisach, które sugerują. Jedna z nich, to z was chodził kiedyś na moje wykłady, które robiłem jeszcze w Empiku x lat temu. Mówiłem podczas tych wykładów, kogo bym chciał zobaczyć w M C U, nawet jaką wizję mam dla niego i tak dalej. I oczywiście nikt z Marvela tam nie był, ale opowiadałem chyba o dziesięciu pomysłach i jeden z tych pomysłów właśnie został wprowadzony do M C U. To jest taka mała satysfakcja, że coś, o czym sobie marzyłem i uważałem, że jest świetnym materiałem na film, będzie zrobione jako film albo jako serial na Disney plus. Tyle zatem z mojej strony, czekam na komentarze, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wytrwaliście, oczywiście zapraszam do subskrybowania, zostawienia dzwoneczka, żeby wam się powiadomienia wyświetlały, żebyśmy mogli się następnym razem zobaczyć tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.